No, witam Was. Mm, jesteśmy w Copart. Akurat tutaj jestem pierwszy raz w życiu. To jest najmniejszy Copart, na jakim byłem. To jest Copart tak zwany Mannheim. A, czy to się tak nazywa Mannheim, a to jest pod... E, <clears throat> między Ramstein a Saarbrücken jest, jest, jest baza. O, takie większe Coparty to są pod Hanowerem i Lipsk, czyli Nobitz. A <clears throat> w Copart trzeba uważać strasznie na samochody, jeżeli chcecie kupić auta ze Stanów, ale to wam za chwileczkę powiem. Jak się na Coparcie kupuje auta e, z Europy, to jest wszystko ok, ale największym wałem na Coparcie jest to, jak są auta ze Stanów Zjednoczonych. I tutaj odsyłam do fachowca Adam i motorówki, o którym wspominałem wcześniej. To jest gość, który ogarnia temat niesamowicie. Na przykład tu macie Audi ze Stanów. Widać uszkodzenia auta, delikatne, a tak naprawdę widziałem zdjęcia w tego Audi wcześniej, to ono nie miało połowy boku i połowy przodu. Te auta po prostu, to co już widać, są już częściowo naprawione. Naprawione. Także, także chodzi o to, że auta, które przyjeżdżają tutaj ze Stanów na Copart, w większości można nieźle umoczyć. Chodzi o to, że po prostu w większości te samochody, widzicie, jest U S A, tak samo tutaj, ten samochód, widzicie jakie ma uszkodzenia? Tak naprawdę ten samochód nie miał przodu, ten co tu widzicie. Po prostu jest założony na sztukę jakieś części, używany, uszkodzony zderzak, wymienione lampy, jakieś używane błotniki i wygląda na to, że miał takie, a nie inne uszkodzenie. Jak Adaś sprawdzi, albo wejdziecie w Carfax czy coś i tak dalej, to się okazuje, że ten samochód to kurwa nie był, po szybę go nie było. I to jest właśnie największy wał w Coparcie, że auta ze Stanów przyjeżdżają rozpieprzone kompletnie albo zalane, a tu są naprawiane do, do momentu takiego jak widzicie, czyli ledwo, ledwo, że jest le, le, lekkie, mają takie same uszkodzenia jak Total Schaden jak w Niemczech. A tak naprawdę większość z tych aut to wygląda, jakby je pies wszamał i wypluł. Także strasznie trzeba uważać na Coparcie na samochody z U S A. Tu też macie kolejne auto z U S A. <clears throat> Który ma tam jakieś tam uszkodzenia. Jak popatrzycie na pasowanie tego przodu, to to wychodzi, że to auto jest kurwa złożone wczoraj na sztukę. Już tu nic się nie zgadza. Są takie szczeliny pasowania krzywe, że rany boskie. Większość to będzie miała poduchy wyjebane, wybite i tak dalej. No, kolejny. Chevrolet. O. Po prostu kupują uszkodzone zderzaki, uszkodzone maski, uszkodzone lekko błotniki, składają te samochody. Tak naprawdę podejrzewam, że tego samochodu też nie było do przodu. No. Fordziak, Subaru. I to wszystko jest U S A. To jest, wszystko jest U S A i w większości tych aut, w większości tych samochodów wyglądała tragicznie, naprawdę. Także jeżeli coś chcecie z Copartu kupić, naprawdę trzeba się zastanowić i się odezwać do kogoś, kto, kto to ogarnia. No.
No to zobaczcie. <clears throat> Podejrzewam, że jakby, jakby to wrzucić na bęben i do Adama, to by wyszło, że ten samochód nie wygląda tak, jak wyglądał. Podejrzewam, że był rozczaskany to kompletnie, kompletnie rozczaskany był. Także naprawdę na Coparcie musicie, musicie uważać, uważać na Coparcie. Jeżeli ktoś chce, tak mówię, auto z U S A, Adam i motorówki polecam. Kolega bardzo dobrze to ogarnie. A i na Coparcie jest taki plus, że wam załadują samochody. Nieważne, czy jeżdżą, czy nie jeżdżą, jest w cenę auta wliczony załadunek. Że się nie trzeba pierdolić, tak tu koledzy ładują auto, czy jest całe, czy nie całe, ładują, nie ma jeżdżenia, wjeżdżenia, tylko po prostu wam ładują i tyle. No dobrze, także <clears throat> tak widzieliście na, na tym Coparcie. Jeżeli chcecie kupić auto europejskie, czyli z rynku tam niemieckiego, francuskiego, co oni tam mają, jest wszystko ok. Coś jest uszkodzone, to tak jest uszkodzone, tak to wygląda. Natomiast tak mówię, w większości aut tam są tłuste fury ze Stanów Zjednoczonych, czyli z U S A. Te samochody albo są bite, albo są popowodziowe. Jak jest popowodziowy, no to wiadomo, widać. Jak jest, a najgorzej jak jest właśnie bity, to jest coś, co wam pokazywałem na, na zdjęciach. To, co widać, to jest przygotowane pod wizualną sprzedaż, to, co oczy widzą dla klienta, tak? Czyli te auta są praktycznie w dwóch trzecich już naprawione. I one tak nie wyglądały, kiedy przyjechały ze Stanów. Także niestety, niestety tam było bardzo dużo dzisiaj rodaków. Ładowali tam właśnie fajne samochody typu tam Hyundai Tucson, Mazda C X pięć, jakiś tam Camaro. O, z takimi uszkodzeniami mniej więcej jak widzieliście na filmie. Natomiast pytam się ich, czy znają faktyczne uszkodzenia tych samochodów. No jak faktyczne? No przecież widać, nie? Że bez pojęcia w ogóle, bez, bez, bez tego. Praktycznie te auta zawsze, to co już przyjeżdża, jest zrobione. Kupują używane części, na przykład spasowane nowe drzwi, jakiś tam lekko uszkodzony błotnik, z jakiegoś Anglika tam pouszkadzane pewne rzeczy wkładają, cokolwiek, obojętnie, czy nawet ze szrotu sfalowana maska, pęknięty zderzak, ponaciągają wszystko, czy tak jest koło urwane, wsadzą nogę na sztukę, żeby to tak wyglądało. Wejdźcie sobie do Adama na ostatni film, jak Mercedesa pokazuje, który stoi z ubitym lekko przodem, grill, maska, lampa, a jak pokazał zdjęcia ze Stanów, to wyszło, że auto miało wyrwane koło, zmielony dach, uszkodzoną dupę, rozwalony bok, wybite wszystkie dechy. No i to jest właśnie, ta, tak to właśnie wygląda. Także jak decydujecie się na zakup auta ze Stanów, to tak jak mówię, nie żałujcie, zanim gdziekolwiek będziecie dzwonić, a już tym, czymkolwiek, gdziekolwiek pojedziecie, tam te tysiąc kilometrów czy ileś, najbliższy Copart to jest Nowic, Lipsk od naszej granicy, tak, no więc gdziekolwiek pojedziecie, a cokolwiek zaczniecie płacić, przelewać, to pierwsze wykosztujcie się na tę tam stówkę czy tam dwie i sprawdźcie ten samochód. Są możliwości, tak, nic, nikt za darmo wam tego nie zrobi, ale można, da się. Także a ja tam wrzuciłem, będąc na placu przy okazji, dwa samochody do, do, do znajomego właśnie i po dwóch godzinach miałem zdjęcia tych aut, no to no chyba miałem rację, no tragedia. No jeden faktycznie miał przód taki, jaki miał, ale zaś nie miał dupy, a teraz już dupę ma. No, a drugi po prostu wyglądał tragicznie. Także, także naprawdę trzeba uważać, jeżeli o Copart, auta europejskie.
Jak ja tam często jeżdżę, sobie coś odbiorę, to jest, to jest w porządku, to jest tak, jak wam pokazuję na filmach, normalne samochody, tak, bo to są europejskie samochody. Natomiast ze Stanów Zjednoczonych niestety w osiemdziesięciu procentach te auta tak nie wyglądają. Uszkodzenia, które są, nie wyglądają tak, jak faktycznie wyglądały. To są o wiele, o wiele gorsze, a tam naprawdę po wypadkach są auta po wypadkach, nie po kolizjach, tylko po wypadkach. Osoby ranne, pomiażdżone dachy, urwany przód, zmiażdżona dupa albo winięte na słupie naprawdę, bo to są auta niskie przebiegi, młode roczniki, fajnie wyposażone za psie pieniądze, no więc coś jest nie tak, tak? No ale ze Stanów tak to wygląda. To tyle w zasadzie. Zapraszam też do kolegi Adama na kanał i do zobaczyska. Na razie, trzymajcie się.